Zmiana klimatu.
Marta Hoppe, dobry wieczór. Mamy maj i coraz częściej świeci nam słońce, chociaż jakbyśmy tak przeanalizowali to, co działo się zimą, to słońce też było, no temperatury wiadomo niższe. Ale jeżeli pojawia się słońce, no to raz, że my się cieszymy, bo jest przyjemnie, bo jest optymistycznie, ale to jest też dobre dla paneli fotowoltaicznych, które dzięki temu, że słońce daje swoją moc, ładują się, no i dają nam ten zielony prąd. I trochę o tym dzisiaj porozmawiamy, dlatego że to, kiedy korzystamy z prądu, ma znaczenie właśnie w tej kwestii, skąd ten prąd pochodzi. A w studiu gość Piotr Krupa-Lubański, Fundacja Demok. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu. Fundacja Demok, projekt Zielone Godziny kropka P L.
Zielone Godziny. To za chwilę się pojawi to hasło.
Zielone Godziny.
Powiemy dokładnie, czym są te zielone godziny, chociaż jak słuchają Państwo Polskiego Radia dwadzieścia cztery, to komunikat o tym, jakie mamy godziny, pojawia się kilka razy w ciągu dnia, więc być może już są Państwo z tematem trochę zapoznani. Niemniej chodzi o to, żeby ten prąd, z którego korzystamy, był właśnie tym prądem wyprodukowanym z odnawialnych źródeł energii. A takich możliwości mamy kilka, żeby te odnawialne źródła energii dostarczały nam prąd do gniazdek.
Tak, oczywiście. Skoro przychodzi wiosna, to, to wraca, wraca nam temat zielonych godzin. W zeszłym roku przekonywaliśmy Państwa, że warto przestrzegać tych, tych zielonych godzin ze względów czysto ekologicznych, bo jeśli włączamy pralkę, zmywarkę albo na przykład jakieś większe drukowanie, czy cokolwiek, co, czy odkurzacz, cokolwiek, co wymaga większej ilości prądu, jeśli włączamy te urządzenia między dziewiątą a piętnastą, kiedy jest silne słońce, kiedy fotowoltaika w kraju produkuje ogromne ilości energii, to praktycznie zużywamy głównie tę czystą energię. I serdecznie namawiamy, żeby, żeby z tych godzin korzystać, żeby właśnie włączać pralkę, jak tylko widzimy, że, że świeci słońce, czy inne takie rzeczy.
Ale jak wieje wiatr, to też dobrze, bo wtedy znowu kręcą nam się wiatraki i prąd mamy produkowany też bardziej ekologicznie, taki zielony bardziej.
Jak wieje wiatr... Tak, i ten wiatr jest, jest też główną szansą na zielone godziny zimą czy, czy, czy późną jesienią. I wtedy tylko on jest nieprzewidywalny. My nie wiemy o tym, czy on tak naprawdę wieje, bo może wiać na drugim końcu Polski, my o tym nic nie wiemy i, i z tego powodu między innymi jest, jest aplikacja Zielonych Godzin e, oraz portal, żeby można było po prostu zajrzeć i zobaczyć, jakie będą prognozy na jutro, na pojutrze i w zależności od tego zaplanować sobie, czy, czy dzisiaj włączyć zmywarkę, czy też na przykład poczekać z tym do jutra, bo jutro będzie bardziej ekologiczny prąd w sieci.
Chociaż ze zmywarką bywa trudno, bo czasami wymaga od nas tego, żeby ją uruchomić, no bo nie mamy czystych talerzy, ale pranie. Pranie może poczekać.
No oczywiście wszystko w granicach rozsądku i, i dobrego zapachu w domu, tak? No, natomiast w tej chwili zaczynają się pojawiać również y, Coraz, coraz bardziej motywacja, zaczyna się pojawiać motywacja finansowa. Zielone godziny są bardzo silnie skorelowane z niskimi cenami energii, ponieważ fotowoltaiki w kraju jest nominalnie instalacji jest znacznie więcej niż wynosi średnie użycie. Łączna moc zainstalowanych paneli to jest w tej chwili około trzydziestu gigawatów, a pobór w godzinach szczytu, pobór prądu przez, przez całą gospodarkę to jest dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, czasem dwadzieścia trzy. Tak więc jest, jest ogromna ilość tej, tej zielonej energii, warto ją, warto ją w tym czasie wykorzystywać. I z powodu tej, tego nadmiaru w tych godzinach, w tych słonecznych, zielonych godzinach jednocześnie na hurtowej giełdzie energii mamy, obserwujemy ujemne ceny. Publikujemy to również w portalu, to można obejrzeć u nas i, i, i w paru innych serwisach, że w godzinach południowych czasami cena spada do minus trzydziestu, minus czterdziestu groszy za kilowatogodzinę.
Znaczy rozumiem, że nikt nam <clears throat> tych pieniędzy nie odda, że wtedy będziemy korzystać, ale czy finalnie rachunek będzie niższy?
Nam prywatnie niestety jeszcze nie. Przynajmniej w Polsce jeszcze nie. W Norwegii już jest tak, że tak zwany zwykły Kowalski może dostać takie właśnie ujemne ceny. Jeżeli sobie starannie planuje moment prania czy zmywania z odpowiednią aplikacją i wybiera odpowiednie godziny, to teoretycznie rzecz biorąc może wyzerować rachunek za prąd, czy nawet uczynić go ujemnym. W Polsce to jeszcze nie jest dostępne, natomiast od sierpnia ubiegłego roku, co było narzucone przez prawo, przez odpowiednie ustawy sejmowe, już był obowiązek oferowania przez dostawców energii odbiorcom indywidualnym tak zwanych taryf dynamicznych. Taryf, które się tam zmieniają co piętnaście minut, co godzinę i które uwzględniają właśnie aktualną cenę prądu na rynku hurtowym. Oczywiście te ceny dla Kowalskiego nie schodzą poniżej zera. Według, według aktualnych ofert, jeżeli ceny na rynku hurtowym są ujemne, to one wtedy schodzą do zera. Po prostu. Tak. To, co też jest sporą korzyścią. Można się wtedy bawić w ten sposób, że, że po prostu pilnujemy w aplikacji, pilnujemy prognoz na następny dzień i dokładnie w odpowiednich porach uruchamiamy te bardziej energochłonne urządzenia, dzięki czemu no, po prostu pracują za darmo wtedy. I warto, warto śledzić w tej chwili y, oferty, jakie się pojawiają y, ze strony dostawców energii, ponieważ one tak z kwartału na kwartał robią się coraz przyjaźniejsze. Nadal, nadal nie są, nie są bardzo atrakcyjne, są powiązane z koniecznością instalacji fotowoltaiki czy magazynu energii, ale te oferty są coraz lepsze. Warto je w tej chwili śledzić, ponieważ one mogą pozwolić na to połączenie instalacji magazynu energii czy, czy z panelami może spowodować, że te nasze rachunki zejdą po prostu do zera.
Mówimy o panelach fotowoltaicznych. To jest takie rozwiązanie, na które pierwsi skusili się mieszkańcy domów jednorodzinnych, bo to było chyba najprostsze, najwięcej możliwości było, jeżeli chodzi o taką instalację. Widać już to na budynkach użyteczności publicznej, na stacjach benzynowych, na dachach różnych budynków, bloków. Natomiast pytanie, czy my, mieszkańcy bloku, małego mieszkania, kawalerki czy dwupokojowego mieszkania, możemy w tym brać udział? Czy dla nas jest jakaś możliwość, żeby korzystać? Bo pamiętam telefony, które były wykonywane i dzwonił ktoś z informacją, że właśnie panele fotowoltaiczne i tak dalej. Jak mówiłam, mieszkam w mieszkaniu w bloku, to y, dziękuję bardzo za rozmowę. Pytanie, czy coś się zmieniło w tej kwestii? Czy teraz mieszkając w bloku, mając małe albo większe mieszkanie, balkon, jesteśmy w stanie też dołączyć do tych, którzy produkują sami swój zielony prąd?
No więc proszę Państwa, okazuje się, że rozwiązania przeznaczone na nasze balkony istniały w zasadzie od lat, tylko że były no praktycznie jakoś na polskim rynku nieznane, zepchnięte na margines i tak dalej. Tak zwane instalacje balkonowe to jest rzecz bardzo popularna w Niemczech. Tam jest obecnie około dwieście do trzystu tysięcy takich instalacji. I co bardzo ważne, nie są to tak naprawdę instalacje, ponieważ są to, są to takie zestawy, które możemy kupić w supermarkecie za kwotę rzędu dwóch, trzech tysięcy złotych. No ewentualnie jeśli dokupimy jeszcze magazyn energii, to to może urosnąć tam do, do sześciu, do sześciu, ośmiu, ale w zasadzie podstawowy zestaw w supermarketach jest w okolicach trzech, a na Allegro w zasadzie już za dwa tysiące przyzwoity zestaw możemy kupić. Jak to działa? To jest jeden lub dwa panele, które możemy albo na trwałe zainstalować na balkonie, co pewnie wymagałoby jakiejś tam zgody spółdzielni czy, czy, czy wspólnoty, ewentualnie postawić na balkonie tak, aby słońce do nich docierało i wtedy w zasadzie nie potrzebujemy niczyjej zgody. Do tych paneli jest podłączona niewielka skrzynka wielkości książki dosłownie, tak zwany mikroinwerter, z którego wychodzi kabel zakończony wtyczką i tę wtyczkę wtykamy do najbliższego kontaktu, jaki mamy, czy to na balkonie, czy w mieszkaniu. I to jest w zasadzie koniec instalacji. Oczywiście potem jeszcze warto ściągnąć odpowiednią aplikację, która pozwala na sterowanie tym urządzeniem, na ewentualne zastosowanie w domu gniazdek inteligentnych, o, o czym za chwilę, po to, żeby wiedzieć, ile to urządzenie produkuje, jak działa i tak dalej. To są takie zestawy Potrafią produkować prąd o mocy od pięciuset do maksymalnie ośmiuset watów i to jest całkiem sporo, dlatego że to wystarcza na pewno na pracę lodówek, komputerów, oświetlenia. No oświetlenie co prawda w godzinach słonecznych jest mniej ważne, ale na pewno, na pewno również zmywarka i pralka, powiedzmy w zakresie jej mechanicznego ruchu, pracy pompy, pracy bębna i tak dalej. Oczywiście nie jest to prąd, który wystarczy na, na pracę grzałek w tych urządzeniach i, i powiedzmy nie zasili też kuchenki czy czajnika elektrycznego. Ale tak czy inaczej taka, insta, taka mikroinstalacja, taki zestaw jest w stanie nam wepchnąć do naszej domowej sieci w, w mieszkaniu dwa trzy kilowatogodziny w przeciągu słonecznego dnia, no tym samym redukując nam pobór z zewnątrz. Co więcej, nie potrzebujemy na to oficjalnie żadnej zgody. Teoretycznie, jeśli mamy bardzo duży taras, to moglibyśmy ustawić sobie takich zestawów kilka. Generalnie do mocy takiej, jaką mamy określoną na rachunku za prąd. Taką, taką średniej mocy przydzielonej, przydzielonej mieszkaniu czy naszemu domu. W przypadku mieszkań to zazwyczaj są trzy kilowaty. Tak? To już jest bardzo dużo.
I tyle w stanie jest wyprodukować ta instalacja.
Teoretycznie możemy sobie taki, nie wiem, zainstalować dwa, trzy takie zestawy i tyle. Natomiast zazwyczaj jest to instalacja, która produkuje powiedzmy około pięciuset do sześciuset watów cały czas, kiedy jest światło i jest to bardzo wyraźna oszczędność, bo proszę zobaczyć, w skali roku to może oznaczać około zredukowanie rachunków o tysiąc, tysiąc dwieście złotych. Czyli taka instalacja kupiona za dwa tysiące zwróci nam się przed upływem dwóch lat. To jest znacznie szybciej niż te duże, poważne instalacje, te, które takie, nie wiem, pięcio-, dziesięciokilowatowe, które są instalowane na, na domach, które się zwracają po dziesięciu latach. Tak?
No dobrze, ale mówimy tutaj o zwracaniu, o finansach, natomiast jak to wpływa na ekologię? W jak dużym stopniu jesteśmy w stanie ograniczyć korzystanie z prądu i z tego spalania węgla? Czy tutaj wpuszczając trochę tego do sieci, tego prądu do sieci wyprodukowanego na balkonie, działamy też ekologicznie? Czy to ma znaczenie?
Nie, znaczy
Czy to jest tak niewielka ilość, że przełożenie jest no, niezauważalne?
ma to, ma to znaczenie podwójne, no przede wszystkim dla naszych, dla naszych portfeli, no bo cały ten prąd, który pobierzemy, pobierzemy w ciągu dnia, co aplikacja bardzo fajnie nam pokazuje, że dzisiaj na przykład mamy dwie i pół kilowatogodziny wzięliśmy z własnego balkonu, czyli o tyle mniej z rachunku. No dwie i pół kilowatogodziny to są trzy złote, tak? W skali miesiąca to się robi dziewięćdziesiąt złotych, w skali roku to jest około tysiąca złotych.
O tyle mniej, no i oczywiście to jest idealnie czysty prąd, który zużyliśmy na miejscu i, i już, w związku z czym nie wzięliśmy go z sieci, a skoro nie wzięliśmy z sieci, no to też nie, nie prowokowaliśmy, nie, nie, nie generowaliśmy popytu na, na prąd z elektrowni zawodowej. Taka instalacja, ona będzie w pełni ekologiczna, jeżeli poszerzymy ją jeszcze o taki mały magazyn energii. To już jest większa inwestycja, bo to są okolice pięciu do sześciu tysięcy złotych. To jest skrzynka wielkości takiego stacjonarnego komputera, która <clears throat> jest w stanie z tego prądu płynącego z balkonu, ze światła w ciągu dnia, wszystko, czego nie zużyjemy akurat, bo no może tak, bo nie było nas w domu na przykład, tak?
No bo nie było nas w domu, to też tak jest często, że w ciągu dnia człowiek ma zadania jakieś na do załatwienia.
Tak, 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 ale, to, ale ta, ta lodówka, która cały czas tam y, pracuje, włącza się od czasu do czasu, raz się włącza, raz nie. Generalnie cały nadmiar prądu, którego nie zużyjemy, ta skrzynka, ten taki mały magazyn energii jest w stanie zgromadzić. I on może zgromadzić na przykład dwie trzy kilowatogodziny, które następnie my możemy sobie wziąć wieczorem, kiedy już będziemy. I to już jest.
A słońce już nie będzie operować.
Słońca już nie będzie. Wieczorem, jak wiadomo, cały prąd jest, no praktycznie cały prąd pochodzi z węgla.
No chyba że wieje.
Chyba że akurat tak się zdarzy, że wieje, tylko akurat w naszym klimacie jest tak, że wieje w ciągu dnia, czasami wieje w nocy, a wieczory mają to do siebie, że pogoda się uspokaja.
Wieje w ciągu dnia.
Dlatego wszyscy baloniarze latają wieczorami.
Albo wcześnie rano.
<clears throat> Albo wcześniej rano, dokładnie. Więc te, te, z tymi wiatrami to jest rzadziej. I także to może być niezwykle ekologiczne, dlatego że po prostu możemy zgromadzić sobie prąd na wieczór, no bo dwie trzy kilowatogodziny to jest jak na potrzeby mieszkania, to jest całkiem, to jest całkiem sporo, to nawet, nawet pralka będzie w stanie wykonać swój cykl. I oczywiście jakby tylko tego prądu było za mało, to dobierze sobie troszeczkę z sieci, no ale już, już dużo, już dużo mniej.
Tak sobie myślę, że tą instalację możemy też ze sobą zabierać, na przykład na wyjazd wakacyjny albo pod namiot. Skoro to jest takie mobilne, można to postawić, to teoretycznie można sobie prąd produkować też na wakacjach.
Tak, te, te zestawy są przewidziane do tego, żeby z nimi ewentualnie gdzieś pojechać, tylko to już jest taka opcja, że wtedy należy nabyć nie takie zwykłe, tradycyjne panele y, szklane, które są bardzo tanie i jednocześnie bardzo ciężkie. One w tej chwili kosztują po sto dwieście złotych za, za powiedzmy coś, co ma dwa metry kwadratowe i ma czterysta watów mocy. Tak? Można kupić te panele elastyczne, które prawie nic nie ważą, łatwo jest to wziąć do samochodu i wtedy rzeczywiście to może służyć na działce, na kempingu i, i zasilać praktycznie wszystko, co jest, co jest potrzebne. Warto też zwrócić uwagę na to, że te panele balkonowe, czy te, te, te nasze instalacje, my możemy je ustawić troszkę inteligentniej niż przez ostatnie dziesięć lat cała Polska ustawiała swoje panele na dachach. Bo proszę zwrócić uwagę, był taki, był taki ogromny <clears throat> pęd do tego, żeby wszędzie instalować na, na dachach wszystkich domów panele i w tej chwili coś koło miliona trzystu tysięcy domów ma panele na dachach.
Tylko większość z tych paneli jest nie tam, gdzie trzeba, ponieważ odruchem jest instalowanie paneli tak, aby były skierowane na południe.
No słońce akurat świeci najbardziej, najmocniej w południe.
No tak, tylko, no tak, no proszę Państwa, przecież w południe nas w tych domach nie ma.
Czyli wtedy ten magazyn jest jedynym rozwiązaniem, bo ten prąd się produkuje.
Ale o tym nikt, o tym, o tym nie wspominano, kiedy zaczynała się cała ta kampania namawiania Polaków do paneli fotowoltaicznych. Tutaj nie wykazano się tak jakby zdrowym rozsądkiem, bo dokładnie.
Czyli według pana na zachód?
Prąd jest najdroższy o wschodzie mniej więcej ósma, dziewiąta godzina i potem od godziny powiedzmy szesnastej, siedemnastej zaczyna się robić coraz droższy, tanieje dopiero około północy. W związku z czym mądrze jest ustawiać te panele raczej na przykład na zachodniej ścianie, tak żeby patrzyły na zachód, możliwie wysoko. Oczywiście one będą miały, będą produkowały mniej prądu, ale ten prąd będzie wart dużo więcej, bo w południe takiego prądu po pierwsze sami nie zużyjemy, bo nas nie będzie w domu, po drugie nie sprzedamy go, bo ceny na rynku są wtedy ujemne. Ceny robią się dodatnie i to wysokie wieczorem, w związku z czym panele powinny być skierowane przede wszystkim na zachód. A jak to wygląda, to wszyscy Państwo wiecie, to, to wystarczy się przejechać przez kraj.
A na balkonie możemy je rzeczywiście w jakiś sposób przestawiać, ingerować, jeżeli nie są zamontowane, tylko postawione, no to można trochę podążać za słońcem i za naszym trybem życia. Te zielone godziny, czyli to jest ten moment w ciągu dnia rzeczywiście, kiedy najmocniej słońce świeci i operuje, no i wtedy dobrze byłoby, tak jak pan mówi, tak jak my też namawiamy, korzystać z tego prądu, czyli te pralki, zmywarki właśnie wtedy. I na przykład pralka ma taką możliwość, że rano przed wyjściem z domu zapakujemy, wstawimy z opóźnieniem czasowym, żeby właśnie się włączyła koło jedenastej, dwunastej. Zmywarka, pewnie te inteligentne, nowocześniejsze też tak działają. Odkurzacze, które możemy zdalnie pilotem sobie uruchomić, jak nas nie ma w domu też. Natomiast lodówka to jest takie urządzenie, no, które pracuje w zasadzie cały czas. Ja wiem, że jak wyjeżdżam na przykład gdzieś na dłużej, to wyłączam różne rzeczy z sieci, które nie muszą być podłączone, no ale lodówka jednak zawsze zostaje i chodzi i działa. Więc pytanie, czy jest jakaś metoda, żeby tę lodówkę przekonać, żeby więcej prądu pobierała właśnie wtedy, kiedy on jest bardziej ekologiczny.
Proszę Państwa, jest taki domowy sposób. My, my wpadliśmy na, na pewien pomysł w ramach właśnie projektu Zielone Godziny w naszej fundacji, ale on może Państwa serdecznie rozbawić, bo jest to pomysł taki bardzo chałupniczy. Otóż, otóż sprowadza się on do tego, że należy w godzinach porannych, jak wstaniemy, jak zacznie się dzień, włożyć do zamrażalnika lodówki, o ile jeszcze mamy tam jakąś pustą przestrzeń, włożyć butelkę taką po, po wody mineralnej półtora, półtora litra, napełnioną zwykłą wodą, ale tak nie do końca, dobrze zakręconą.
i pozwolić tej wodzie tam zamarznąć. Jak nie będzie napełniona do końca, to mimo że lód się rozszerza, to ta butelka nie, nie pęknie i to, <clears throat> to będzie wszystko działać. Co spowoduje ten zabieg? Mianowicie on, on sprowokuje, no bo natychmiast włożenie butelki z wodą o temperaturze nawet plus dziesięć, taką zimną, nalaną z kranu do y, zamrażalnika, gdzie jest minus osiemnaście, sprowokuje wkrótce lodówkę do włączenia agregatu i zamrażania, zamrażania tej butelki. I lodówka będzie to robić, no mniej więcej tam od tej godziny dziewiątej, jak rano włożymy, będzie to robić, taka, taka butelka potrafi się, się zamrażać przez y, cały dzień. Tak, to nawet, nawet całą dobę. W związku z czym będzie pobierać prąd, będzie pracować nad zamrożeniem tej, tej butelki z wodą. I pod koniec dnia, jak sobie przypomnimy o tym, pod wieczór możemy wyjąć, czy po południu wyjąć tę butelkę i przełożyć ją na najwyższą półkę do tej zwykłej części lodówki. Co to spowoduje? No zamrażalnik będzie miał spokój już, natomiast główna lodówka, główna część nie będzie musiała się włączać.
Bo ten chłód z butelki zamrożonej będzie
No dokładnie, no wiadomo, wiadomo, że cieple, cieplejsze powietrze się, <clears throat> się unosi nawet wewnątrz lodówki, unosi się do góry, dlatego zawsze te urządzenia oziębiające są w górnej części lodówki.
chłodził potrawy, jedzenie.
I w tym momencie ta butelka z, mająca temperaturę minus piętnaście czy nawet minus osiemnaście stopni będzie dbać o to, żeby powietrze wewnątrz lodówki było zimne. W związku z czym ta lodówka, jak włożymy butelkę o piętnastej, szesnastej, no dowolnie po prostu pod wieczór, spowoduje, że ta lodówka nie będzie się włączać. I ona wieczorem się nie włączy, nie włączy się aż do rana. Rano zabieramy butelkę z dolnej części, wkładamy do górnej. I tak się bawimy po prostu w takim cyklu, ta butelka krąży między główną częścią a zamrażalnikiem. I to może spowodować, że lodówka będzie pobierać prąd głównie w godzinach y, dziennych, czyli tych słonecznych, czyli tych tanich też. To jest, to jest tak jakby taki domowy, najprostszy sposób. Można to nawet bardzo dokładnie pomierzyć, posprawdzać. W tej chwili na rynku pokazały się takie tak zwane inteligentne gniazdka. To jest, proszę Państwa, małe pudełko, które, się, które jest tak jakby z jednej strony wygląda jak wtyczka, a z drugiej strony wygląda jak kontakt. To na naszej grupie facebookowej będą zdjęcia, to, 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 to zapraszamy do, do obejrzenia. To się wtyka w gniazdko. I to urządzenie wtyka się w gniazdko, a następnie do tego urządzenia możemy wetknąć dowolny kabel, który przedtem był wtykany bezpośrednio do tego gniazdka. To urządzenie podłącza się do lokalnej sieci Wi-Fi, także ono ma kontakt po prostu z, z internetem, tak?
Internetem.
Wgrywamy sobie aplikację związaną na telefon, związaną z tym urządzeniem, także mamy kontakt z tą wtyczką.
Mamy kontakt z kontaktem.
Tak, dokładnie, mamy kontakt z kontaktem i, i w tym momencie aplikacja mówi nam, jaki prąd, ile amperów, voltów, watów płynie przez tę wtyczkę.
I co to daje?
Czyli na przykład mówi nam, czy lodówka w tej chwili albo dowolne inne urządzenie, drukarka i tak dalej, ile pobiera prądu. Bo od razu buduje nam statystyki godzinowe, dzienne, tygodniowe. Jest...
Ale to były takie wtyczki tylko z wyświetlaczem, gdzie też można było sprawdzić pobór prądu.
I tak, to jest...
To jest, rozumiem, nowocześniejsza technologia, bo wystarczy aplikacja, jest trochę mniejsza.
To znaczy, to jest... Powiedział, powiedziałbym, że tańsza, tak? Dlatego, że, że ponieważ nie ma wyświetlacza, wyświetlacz jest w naszym telefonie po prostu, to możemy takich wtyczek sobie w domu wetknąć, nie wiem, dziesięć sztuk. One kosztują po, w większej ilości kupowane po dwadzieścia złotych do trzydzieści złotych. W związku z czym mo- można je wtedy tanio kupić. I one pozwalają zmierzyć, ile kilowatogodzin zużywa nam w skali doby czy tygodnia lodówka, zamrażalnik, pralka, zmywarka i tak dalej. Więc to jest nie tylko ekologia, to jest nie tylko oszczędzanie pieniędzy, ale to jest również nasze bezpieczeństwo.
Niezależność.
Niezależność. I to są, i to są rozwiązania, które są dostępne prywatnie dla każdego z nas, gdzie w zasadzie no, przy budżecie tam sześciu do ośmiu tysięcy to już możemy mieć kompletne, bardzo ciekawe rozwiązanie do mieszkania. Nie wymaga to inwestowania czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy, jak w przypadku dojrzałych, poważnych instalacji, takich, jakie są oferowane w tej chwili dla domów.
A poza tym w przypadku zmiany mieszkania możemy tę instalację ze sobą zabrać tam, dokąd się przeprowadzimy i nie zostawiamy tego komuś. Więc to też taka...
Dokładnie, dokładnie. Te, te, te instalacje mają tak ciekawe, <clears throat> ciekawe rozwiązania, że na przykład kable łączące panele z inwerterem, czyli tą skrzynką, która nam przerabia prąd z paneli na prąd do gniazdka, są specjalnie płaskie, po to, żeby można było je po prostu położyć na framudze okna, zamknąć to okno i nie przejmować się, nie przejmować się tym, że, że coś się przytrzaśnie, tak? Więc jest to przewidziane do takiej domowej instalacji bez użycia śrubokrętu, bez niczego po prostu. I to jest niezwykle, proszę Państwa, popularne w Niemczech. Tam jest w tej chwili prawie trzysta tysięcy takich domowych instalacji.
Czy Polacy oszaleją na punkcie takich domowych instalacji, to się okaże, ale słońce świeci, więc warto korzystać z jego dobroci. Piotr Krupa-Lubański, Fundacja Demok, Zielone Godziny, ten projekt, o którym rozmawialiśmy i też to, że warto wykorzystywać prąd wtedy, kiedy właśnie one są. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo Państwu dziękuję, bardzo dziękuję.
A my słyszymy się w kolejnej audycji Zmiana Klimatu. Marta Hoppe, do usłyszenia.
Taki mamy klimat.